Hej, cześć, ja jestem Mokry, a dzisiaj pokażę wam 5 przedmiotów, których Epic Games nigdy nie wypuściło do Fortnite. Tutaj macie zwycięzcę poprzedniego giveawaya, a na tym odcinku mam dla was kolejny konkurs na 20 zł PaySafeCard. Wystarczy wspierać mnie kodem mokry w sklepie i zostawić subskrypcję na tym kanale. I uważajcie, bo ostatnio dużo osób, które wygrało, nie miało kodu mokry w sklepie, więc na tym giveawayu nie zapomnijcie o nim.
Money. Hallelujah, it's raining. Amen. I'm gonna go out. I'm gonna let myself.
Numer 1, a tutaj mamy event z Pennywise'em, który nigdy nie został wypuszczony. Nawet przez pewien czas na mapie mieliśmy balony, po których zniszczeniu ich słyszeliśmy przerażający śmiech Pennywise'a. Według mnie event miał naprawdę wielki potencjał, niestety nie znamy oficjalnej odpowiedzi Epic Games, dlaczego nie został wypuszczony. Numer 2, tutaj mamy przekąski. Dokładnie durr fries, czyli durr frytki, durr shake, czyli shake, durr burger, czyli oczywiście hamburger, durr hot sauce, czyli ostry sos i pumpkin, czyli oczywiście dynia. Nie wiemy, ile dokładnie każde jedzonko miałoby dodawać HP bądź armora. Przekąski, a dokładnie dynie, miało być wypuszczone na Halloween. A co by było, gdyby na następny Fortnite Mares został właśnie dodany dynie? Numer 3, tutaj broń Uzi. Na YouTubie było naprawdę dużo odcinków dotyczących tej broni. Niestety do teraz nie została ona dodana. Nie znamy powodu tego. Na miejscu czwartym znajduje się benzyna. Nie wiemy, do czego miałaby służyć, może by miała takie same zastosowania jak w prawdziwym życiu. Ale tak jak już mówiłem, nie wiemy. Wydaje mi się, że gdyby została wypuszczona, to mogliśmy by ją znaleźć na stacjach benzynowych. Na ostatnim już miejscu piątym mamy nowe trapy. Mamy tutaj Tire Trap. Nie wiemy, co to by mogło robić, ale wiemy, że tire to inaczej opona. Birthday Party, co już totalnie nie wiem, co mogłaby powodować. Impulse Trap, która mogłaby być powiązana z impulsami. I Cage Trap, czyli pułapka, o której było naprawdę ostatnio głośno. Do Fortnite przydałyby się nowe trapy, bo aktualnie ich jest trochę mało. Mam nadzieję, że kiedyś Epic Games zdecyduje się i dodaje. A więc to koniec tego odcinku. Dziękuję Ci, że wytrwałeś do końca. Nie zapomnijcie o konkursie i jakiej kodzie mokry w sklepie. Hejka, cześć!